Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, witam Was w poniedziałkowym filmiku. Dzisiaj temat taki wydaje mi się troszeczkę poważniejszy. Chyba będzie tematem coraz bardziej na czasie wśród tych ludzi, którzy nie idą jak barany pędzone przez swoich medialnych pasterzy, nie idą zgodnie z nurtem ścieku wylewającego się z mediów głównego nurtu. Mam tutaj na myśli zarówno media wolne media, tak zwane TVN-owskie i te drugie media TVP, programy informacyjne TVP. Temat już kiedyś troszeczkę poruszyłem i pamiętam, że wzbudził on duże oburzenie dużej, wielkiej części z moich widzów. Temat, o którym kiedyś mówiłem, kręcił się wokół poglądów pana Roberta Heinleina, autora między innymi Żołnierzy Kosmosu, takiej książki, na podstawie której powstał wspaniały według mnie film. Zostawmy film troszeczkę z boku, ale pamiętacie, mówiłem o tym, że Robert Heinlein był często przez swoich adwersarzy określany mianem faszysty, człowieka, który chciałby totalitaryzmu na świecie i tego typu rzeczy. On prezentował taką troszeczkę postawę niepokojącą niektórych, czyli prezentował ten pogląd, który tak wzburzył większość moich widzów. Otóż chodziło o to, że według niego, i przyznaję, że zgadzam się z tym poglądem, aczkolwiek wiem, że wydaje się być utopijny, nie wszyscy ludzie powinni mieć prawa obywatelskie i nie powinno to być jakąś karą, a raczej normą powinno być to, że ludzie nie posiadają praw obywatelskich. Natomiast prawa obywatelskie według Roberta Heinleina, jak i według mnie, niewiele znaczą, jeśli są dane od tak, za darmo, za nic. Ja wtedy mówiłem, pamiętacie, że według mnie, to ten filmik był parę lat temu, według mnie, żeby otrzymać prawa obywatelskie, należy zasłużyć. Tak było między innymi przedstawione w tej książce Roberta Heinleina Żołnierze Kosmosu, jak i w filmie było to fajnie pokazane, że żeby otrzymać prawa obywatelskie, trzeba wnieść pewne zasługi na rzecz społeczeństwa. Czy to zasługi polityczne, czy to zasługi związane ze swoją służbą dla tego społeczeństwa, z narażaniem życia dla tego społeczeństwa, tego typu rzeczy.
Wtedy wśród Was zapanował raczej nieprzychylny temat dla tego typu pomysłów. Przyznam, że rozmawiałem też z moją małżonką na ten temat, też była oburzona takim podejściem. Aczkolwiek teraz się okazuje, słuchajcie, ja nie jestem, przypominam wam, wykształcony w żadnym stopniu w jakichś klimatach polityczno-politologiczno-historycznych. Raczej to są moje zainteresowania i okazuje się, że taka postawa jest coraz bardziej popularna. Dlaczego? Każdy, jak się okazuje, kto się uczył historii, gdybym ja się uczył historii, to być może bym o tym już wiedział wcześniej, powinien sobie zdawać sprawę, że pierwsze rządy oparte na zasadach demokratycznych, można powiedzieć, rządy, które były demokratyczne, ale nie w ten sposób, w jaki my teraz widzimy, opierały się na tym, że nie wszyscy posiadali prawa obywatelskie. W pierwszych krajach rządzonych, można powiedzieć, republikańsko, w pierwszych republikach, o w ten sposób, nie wszyscy posiadali prawa obywatelskie. Prawa obywatelskie były zależne od tego, czy ktoś posiadał kasę, był dobrze urodzony, czy jego życie było pełne, jego osobowość była pełna cnót obywatelskich, czy był osobą prawdomówną, rzetelną, czy wreszcie miał cechy, które predysponowały go do wielkich czynów. Niekoniecznie oczywiście chodziło tutaj o majątek i tego typu rzeczy, ale na przykład o odwagę osobistą, o prawość ogólnie pojętą. Takie osoby mogły być obywatelami. Mogły być obywatelami, mogły posiadać prawa obywatelskie i te osoby w imieniu całej reszty, tych, którzy tych praw nie posiadali, mogli sprawować władzę, decydować o losie tejże reszty. Decydować w sposób już wówczas demokratyczny, czyli były głosowania, wybory jakieś tam, spotkania grupy tych obywateli, którzy wybierali spośród siebie chociażby na przykład senatorów. Jeśli jest tutaj jakiś historyk, to oczywiście może się tutaj krzywić na mieszanie przeze mnie różnych pojęć, ale ja mówię takim językiem prostym, jak ja to rozumiem. <clears throat> W każdym razie pierwsze republiki wyglądały właśnie w ten sposób. Nie wszyscy mieli prawa obywatelskie. Teraz no, ja to wiem, no, ale nigdy się nad tym głębiej nie zastanawiałem. No, oczywiście wykluczamy niewolników, prawda, ale to nie tylko to. Nie tylko niewolnicy byli pozbawieni praw obywatelskich, a zaledwie nieliczni te prawa obywatelskie mieli. Oczywiście, jeżeli przeginali i generalnie źle rządzili, to ci nieobywatele mogli się buntować i często nieudolne rządy wybrańców kończyły się niepokojami społecznymi, a wręcz wojnami i upadkami republik. To nie jest temat aż tak bardzo stary. Ojcowie założyciele Stanów Zjednoczonych również przestrzegali przed tym, by prawa obywatelskie oddać wszystkim, żeby wszyscy mieli takie same prawa. Gdy odda się prawo do decydowania w ręce każdego jednego człowieka zamieszkującego dany kraj, będzie to prowadziło do upadku demokracji takiej, jaką znamy, będzie prowadziło to wręcz do stworzenia się nowego rodzaju demokracji, demokracji totalitarnej, totalnych rządów większości nad mniejszością. Ważnym argumentem w tej dyskusji na temat oddawania głosu wszystkim jest również argument, który pojawił się mniej więcej na samym początku istnienia Stanów Zjednoczonych. Nie pamiętam, kto ten argument przytoczył, ale pamiętam, że powiedziała ta osoba coś takiego, że gdy odda się głosy osobom z dołów społecznych, z nizin społecznych, nie chodzi mi tutaj o jakiś margines, wiecie, ale osobom, które po prostu są biedne, to bardzo łatwo będzie można kupić ich głosy. No, czyż to nie jest prawda? Tak to właśnie wygląda przecież. Stąd biorą się te wszystkie puste obietnice, niektóre realizowane. PiS na przykład jest pierwszą partią, która tak szeroko zaczęła realizować obietnice, które składali. A niestety to, co ja powtarzam zawsze, niestety również spełniają obietnice, znaczy realizują również rzeczy, o których nie mówili, albo spełniają obietnice wszystkie, nawet te, które są złe. I mam konkretnych parę zastrzeżeń tutaj. Ci, co oglądają mój kanał, wiedzą, że nie jestem wielkim fanem tego, co PiS wyprawia. W każdym razie, czy to nie jest prawda? Czy właściwym jest to, żeby wszyscy posiadali prawa obywatelskie i byli przedmiotem handlu? Te ich głosy byłyby przedmiotem handlu ze strony polityków. Gdzieś w międzyczasie można zatracić zdrowy rozsądek w obietnicach i w rozdawnictwie. Żeby była jasna sprawa, ja nie wiem, czy ja bym się nadawał na obywatela, czy według, nie wiem, jakichś określonych praw, przepisów otrzymałbym prawa obywatelskie. Nie wiem, na jakie kryteria powinny tym powodować. Pamiętacie, w tym dawnym filmie, jak mówiłem, że mogła to by być na przykład jednym z kryteriów, mogłaby być, myślałem wtedy o sobie, służba dla ojczyzny. Służba dla ojczyzny z narażeniem życia, z poświęceniem się, tego typu rzeczy. Pamiętam, że wtedy było dużo zarzutów, że prawa obywatelskie, no a co z tymi, którzy odprowadzają podatki?
Podatki odprowadzają wszyscy. Tu musiałoby być coś takiego wyjątkowego, gdzie człowiek rezygnuje z odrobiny swojej własnej wolności, rezygnuje z własnego komfortu, by oddać część swojego życia ojczyźnie. Wtedy otrzymałby prawa obywatelskie. Z drugiej strony wspominałem tutaj o tym, że w tych pierwszych republikach o prawach obywatelskich, o otrzymaniu praw obywatelskich decydowało również urodzenie. No teraz to by mogło odpaść, ale decydował majątek. To wydaje się mieć sens też, bo osoby, które mają dużo, nie chciałyby tego stracić. I myślę, że wówczas mogłyby oszczędniej gospodarować swoim majątkiem, majątkiem państwa, wiedząc, jak łatwo jest roztrwonić to wszystko, a mogliby myśleć raczej w sposób taki, który by powodował, że ten majątek byłby rozbudowywany, podwajany, potrajany, rósłby. Czy to są życzenia pobożne? Wiem również, że są też takie tłuste koty, które chcą mieć więcej kosztem tych, którzy już nic nie mają. W każdym razie <clears throat> jesteśmy teraz świadkami tego, że rzeczywiście spełnia się ta wizja ojców założycieli USA, że demokracja, w której zbyt wiele praw obywatelskich, w szczególności myślę tutaj o prawach wyborczych, zostanie dane zbyt wielu ludziom, ludzie ci będą wykorzystywani przez wąską grupę, bo żeby była jasna sprawa, ta demokracja, którą my teraz mamy, nie jest demokracją sprawiedliwą. My jako normalni tacy szarzy obywatele nie mamy praktycznie bezpośredniego wpływu na to, co ci nasi rządzący gdzieś tam wyprawiają. To nie jest demokracja oddolna, polegająca na tym, że decydujemy o czymś na przykład w referendach i nasz głos jest święty. Czegoś takiego nie ma. Jesteśmy rządzeni przez grupkę tak zwanych naszych przedstawicieli, którzy naszymi przedstawicielami nie są, a swoje głosy i swoją władzę zyskali, handlując z tą najbardziej nieświadomą częścią społeczeństwa, z częścią społeczeństwa, która ma najmniej swojego własnego zdania w tym wszystkim, handlując po prostu z nimi, dając im paciorki w zamian za głosy. Ja nie mam tutaj na myśli 500+. Chociaż oczywiście to jest też forma handlu, ale akurat każdy by to zrobił. PO też chcieli to zrobić, PO to nawet teraz 1000 by dało. No, damy 1000. To jest handel. Ta sytuacja doprowadziła do tego, że mamy teoretycznie demokratyczne, równe społeczeństwo, ale ono jest podzielone. Jest elita, ta, która o sobie myśli. Nie mam tutaj tylko i wyłącznie na myśli tej elity radosnej, uśmiechniętej, w tęczowych kolorach, czyli tej elity, która na wiecach tych, które były wczoraj w Warszawie i w różnych tam większych miastach krzyczała jeb PiS, ewentualnie wypierdalać. Nie mam na myśli tylko tej elity, bo oczywiście ich też. Stworzyła się elita, ale jest też druga elita, ta elita ze strony PiSu. Oni też myślą, że oni są panami świata i mogą wszystko. A pod tym wszystkim jest czerń. Oni tak o nas myślą. Pod tym wszystkim są ci, którzy dają im głosy. Ci, których można oszachrować, przehandlować. I nie jesteśmy tutaj, broń Boże, w tym wszystkim równi. Co ciekawe, sprawdzają się te rzeczy, które mówiono dawniej o powstaniu demokracji totalitarnej, czyli rzeczy mówiące o tym, że te elity wykorzystają te niższe warstwy społeczne, te, które są dymane w dupala, do tego, żeby między sobą się terroryzowały. Że nastanie totalitaryzm pomiędzyklasowy, że nastanie totalitaryzm pomiędzy obozami politycznymi, że nastanie wreszcie totalitaryzm, rządy totalne większości nad mniejszością, chociażby ta mniejszość była niewiele mniejsza. Przypominam wam też jeszcze, ilu Polaków chodzi na wybory w Polsce. De facto rządzą nami przedstawiciele mniejszości, a opozycja to są jeszcze mniejsi, <laughs> jeszcze mniejsza mniejszość niż ta mniejszość, która nami rządzi. Czy mamy na to jakieś, czy są na to jakieś wyjście z tej sytuacji jest? No, ja mówiłem o paru rzeczach. Przede wszystkim trzeba zaangażować 100% społeczeństwa w to, by było świadome swoich praw obywatelskich, póki jeszcze te prawa mamy. Bo ja mówię, w tej chwili ten pomysł z tą uznaniowością, przyznawaniem praw obywatelskich za pewne zasługi jest raczej nierealny w tej chwili. To się może stać tylko po jakiejś wielkiej hekatombie, która zdziesiątkuje nasz naród i trzeba będzie wszystko budować od początku. I wtedy bym sobie życzył, żeby coś takiego powstało. Ale czy teraz można coś zrobić, coś zmienić, żeby było normalniej? Trzeba przede wszystkim <clears throat> spowodować, żeby 100% obywateli korzystało ze swoich praw obywatelskich, żeby te prawa obywatelskie stały się obowiązkami obywatelskimi, czyli uczestnictwo w wyborach obligatoryjne i obowiązkowe. Jak to wymusić? No po prostu, wymusić to w ten sposób, że na przykład ci, którzy nie uczestniczą w wyborach, płacą większe podatki. Sposób jest banalnie prosty i na pewno każdy rządzący by teoretycznie chciał go wprowadzić w życie, gdyby nie to, że wtedy musiałaby zostać zmieniona cała polityka. Wtedy nie byłoby miejsca na budowanie swojego betonowego elektoratu jedni i drudzy i napuszczenie na siebie, bo trzeba by było zadbać o te kolejne ponad 60% obywateli, którzy dotąd na wybory nie chodzili parlamentarne. Czy To by rozwiązało sytuację chwilowo. Zmieniłaby się być może sytuacja i podejście polityków do wyborów, ale zmiany powinny iść nieco dalej. Trzeba by było wreszcie zakończyć pewne wojny, które wydają się już nie do zakończenia, te w Polsce, które istnieją. Czyli rozpierduchę całą w systemie sądownictwa, upolitycznienie sędziów. Sędziowie są upolitycznieni. Wczoraj na wiecach występowali sędziowie ze Stowarzyszenia Iustitia i tak dalej. Z drugiej strony winę za to ponosi nie tylko PiS, ale każdy poprzedni rząd, który przez tyle lat nie był w stanie tej grupy zawodowej rozliczyć i wyczyścić. Co można zrobić? Mówiłem tutaj o tym w okresie przejściowym, kiedy będzie się odbudowywać system sądownictwa w Polsce, należałoby przejść do początków, czyli wybierać w wyborach powszechnych sędziów pokoju. Nie musieliby mieć wykształcenia prawniczego, ale musieliby być głosami lokalnego społeczeństwa, musieliby mieć zaufanie lokalnych ludzi w lokalnym miejscu zamieszkania. To by miało sens. Należałoby wprowadzić kadencyjność, taką prawdziwą, jak kiedyś na przykład szef CBA miał być kadencyjny, a potem Platforma Obywatelska, przypominam wam, zniszczyła ten pomysł. Należałoby wreszcie wprowadzić możliwość rozliczania polityków ze swojej działalności. Jedyną możliwością, żeby coś takiego zrobić, są zmiany w konstytucji. Zmiany w konstytucji, które ciężko jest wprowadzić przy obecnej konstytucji, które ciężko jest przeprowadzić w obecnej sytuacji politycznej, bo ci dranie z tych obu napieprzających się plemion nie będą chcieli tego zmienić. Chodzi o zmiany, które mogłyby spowodować coś takiego, że na przykład właśnie referenda byłyby, zarządzone referenda byłyby obligatoryjnie, postanowienia tych referendów byłyby wykonywane. I wprowadzony powinien być przepis, że jeżeli nie zostaną wprowadzone w życie postanowienia, które przeszły w referendach, cały parlament, cały rząd i wszyscy zostają po prostu z upływem tego terminu zwolnieni. Nie ma ich, nie są politykami. Koniec. I automatycznie trzeba organizować nowe wybory. To jest jedyna szansa, żeby nie było, o dobrze, marszałek nad tym pracuje, że musimy się zastanowić, pochylić się nad tym projektem. Nie ma takiej możliwości. Problemem największym demokracji jest to, że rzeczywiście tym, i nie tylko mówię u nas, ale w wielu krajach tych tak zwanych demokratycznych, największym problemem jest to, że po prostu politycy, czy opozycyjni, czy rządowi, im się wydaje, że oni są jakimiś innymi ludźmi niż my, niż normalni obywatele. A to są ludzie, którzy są przez nas wynajęci.
I my jako pracodawca powinniśmy mieć możliwość wypierdolenia ich z pracy, jeżeli nie wywiązują się ze swoich obowiązków. Takie jest moje zdanie. A potem, kiedy sytuacja się uspokoi, trzeba zacząć myśleć o tym, żeby rzeczywiście odejść od samouwielbienia w demokracji, wiedząc, jak się to skończyło, bo teraz to, gdzie my w tej chwili jesteśmy, to tylko z nazwy jest demokracja. Teraz już mamy wojnę dwóch totalitaryzmów. Nie ma tolerancji dla innych przeciwników, dla przeciwników politycznych, dla wyborców swoich przeciwników politycznych. Nie ma zgody na inne myślenie. Rozumiecie? To już widzimy. Widzieliśmy to wczoraj na demonstracjach. Będziemy to widzieć na 11 listopada z drugiej strony i kontrmanifestacje, i napierdalanie, i wzywanie do przemocy. Trzeba z tym skończyć, a skończy się z tym tylko wtedy, kiedy po prostu utrudni się tym, którzy w tej chwili walczą o władzę, zdobywanie władzy w brudny sposób. I da im się do zrozumienia, że w każdej chwili z tej władzy tą władzę mogą stracić w wyniku niezgody obywateli, która zostanie wyrażona na przykład w referendach. Łatwiej będzie takie rzeczy przeprowadzać, oczywiście, jeżeli mniej obywateli będzie posiadać prawa wyborcze, ewentualnie jeżeli w tym początkowym okresie obywatele będą musieli z tych praw wyborczych korzystać, albo tak jak powiedziałem wcześniej, prawa wyborcze staną się również obowiązkami wyborczymi. I w szczególności mam tutaj na myśli uczestnictwo w wyborach pod karą finansową w postaci większego podatku na przykład. Bardzo ciekaw jestem waszego zdania i nie toleruję odpowiedzi z cyklu mam to wszystko w dupie, polityka mnie nie interesuje. Nie można się nie interesować polityką, albo inaczej. Jeżeli ktoś się nie interesuje polityką, to polityka i tak się nim zainteresuje. W postaci na przykład właśnie większych podatków, większych cen paliw, w postaci zmieniających się przepisów, w postaci rosnących uprawnień służb specjalnych, w postaci nagonki na tych, którzy myślą inaczej, w postaci knebla na wolności słowa. To już się w tej chwili dzieje. Zmierzamy wszyscy w kierunku globalnej demokracji totalitarnej. Jesteśmy jedną nogą za progiem do tego chorego świata. Demokracja to jest bardzo przereklamowana sprawa. Poza tym zdajcie sobie z tego sprawę. O ilu demokracjach słyszeliście?
Przecież jak był w Polsce komunizm, socjalizm, przepraszam, to też mówiono, że jesteśmy tutaj demokratycznym krajem. Była Niemiecka Republika Demokratyczna. Republika jeszcze do tego. Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich. I tam też przecież były wybory. Ciekaw jestem, jakie jest wasze zdanie, ale przede wszystkim ciekaw jestem, jakie jest wasze zdanie na temat, czy po tym, co powiedziałem, bylibyście gotowi na to, na życie w takim kraju, w którym nie wszyscy posiadają prawa obywatelskie darowane za nic. I zastanówcie się, czy moglibyście coś zaoferować ojczyźnie. Nie mówię tutaj o politykach, mówię o ojczyźnie, społeczeństwu, no o nas. Czy moglibyście coś zaoferować? Coś, co predysponowałoby was do tego, byście na te prawa obywatelskie zasłużyli. Bardzo jestem ciekaw. Sam się też nad tym zastanawiam, czy ja zasłużyłem. Myślę, że tak, ale ciekaw jestem jak wy. I pamiętajcie, mówienie o takich rzeczach to nie jest propagowanie faszyzmu czy jakichś innych tego typu rzeczy. Na razie trzymajcie się, cześć.